Czy są idealne miejsca do życia? Są i nasi pośrednicy nieruchomości mają je w ofercie, choć nie publicznie. Jeśli więc szukacie raju na ziemi, to jak zapewniają Magda i Marcin, jest on osiągalny.
Nie mogę w to uwierzyć, że tu można mieszkać w takim otoczeniu, w takiej samotni.
Mamy...
Są tacy szczęśliwcy, którzy tu zamieszkają.
Ta działka szuka swojego klienta i to jest jedyna taka działka w regionie, wręcz unikatowa, bo z trzech stron otoczona rzeką.
Mhm. Tak.
I mamy tutaj piękny starodrzew na działce.
Mhm.
Dzięki temu tworzy taki piękny mikroklimat. Działka...
No jest i powietrze niesamowite, i ta okolica, i ta cisza, ale co najlepsze, my jesteśmy dziesięć minut od centrum.
Piły.
Tak, tak.
Tak jest.
Mamy prywatność, a nie rezygnujemy z tego, z bliskości tak. miasta, z tych wszystkich dobrodziejstw miasta.
Ale żeby dopełnić obraz tego, jakie to jest miejsce, pamiętajmy, że mamy też tak zwany oddech i przestrzeń, bo działka ma dziewięć tysięcy metrów i jest całkowicie budowlana, więc możemy mówić o tym, że ktoś będzie faktycznie
Mhm.
Można zaplanować swoją rezydencję, budynek mieszkalny, nie, budynek gospodarczy, basen.
szczęściarzem.
To wszystko, co, co, co się wymarzy, jest na to miejsce. Dlatego jak ktoś szuka działki i nie chce mieć sąsiada za płotem i chce mieć prywatność, to to jest takie idealne miejsce żyć.
Ty mówisz o tym, że to jest wyjątkowa działka i rzeczywiście jest, ale zdarzają się takie z szuflady <laughs> oferty.
Tak.
No czasami są też off-market, natomiast ta bliskość rzeki, to otoczenie z trzech stron, to jednak bym się tutaj obstawała przy tym, że to jest właśnie bardzo wyjątkowe tutaj w skali, zwłaszcza regionu.
To jest wyjątkowe. Mhm.
Tak, trzeba powiedzieć dwie rzeczy, o których ty wspomniałaś. Pierwsza rzecz, że takie działki jak ta, albo podobne do tej, to jest faktycznie zupełnie oddzielny kawałek tortu czy kawałek rynku, ponieważ one mają faktycznie specyficznych klientów, niestety nie są najtańsze. To nie jest kategorii ofert tak zwanych popularnych, natomiast wbrew pozorom w zeszłym roku mieliśmy kilka transakcji, jedną jest zresztą osobiście Magda, Magda prowadziła, gdzie w wyjątkowym miejscu była wyjątkowa działka, też dokładnie ze starodrzewem, pięknie położona.
Pile nawet, nie?
Paradoks polegał na tym, że miała dwóch klientów i się przebijali.
I cena nie stanowiła problemu.
Kto, kto, kto i cena nie stanowiła problemu, albo inaczej, cena była pochodną, tak, za realizację marzenia o tym, żeby, żeby w takim miejscu mieszkać, tak, dokładnie.
W takiej swojej enklawie, w raju mieszkać.
I druga rzecz to jest ten rynek off-market, czy tak jak ładnie powiedziałaś, oferty spod lady, gdzie faktycznie potwierdzamy, że bardzo często jest tak, że te wyjątkowe oferty, tak zwane ekskluzywne, znajdują swoich, swoich nabywców przed trafieniem na, na stronę internetową czy, czy na portale.
W ogóle nie trafiają pewnie tak.
A czasami nawet właściciel takiej nieruchomości chce, żebyśmy sprzedawali właśnie w ten sposób, takim właśnie bez publikacji
Nie życzę sobie.
Mhm.
wśród naszych klientów. Wtedy mamy też swoje procedury, swoje sposoby na tą sprzedaż, ale też jest tak, że, że czasami właściciel decyduje o tym.
No tak, bo macie wielu, wielu tych klientów i dokładnie wiecie, kogo może to zainteresować.
Tak. I to warto, dlatego też warto podkreślić, że, że dobrze byłoby Dać znać, czego się szuka, wypełnić ankietę na stronie albo po prostu zadzwonić do nas i powiedzieć, słuchajcie, szukam tego, tego, tego i tego, bo wtedy ma się tą pewność, że tego nie przegapimy, bo samo wypełnienie newslettera czy, czy obserwowanie strony to może nam coś umknąć, a może to umknąć tak, że będziemy tego bardzo, bardzo żałować. No tam nie wchodząc w szczegóły, bo to też nie ze wszystkim <laughs> chcielibyśmy się dzielić, no to myślę, że ten off-market to jest na dzisiaj już kilkanaście procent nawet tego, co, co, co sprzedajemy w skali roku. I wynika to właśnie z tego, że ci klienci, którzy szukają, są bardzo zdeterminowani, chcą mieć pewność, że ta oferta, która ich interesuje, dotrze do nich jako pierwsza.
I jeszcze powiem, że decydując się na zakup tej działki właśnie w tym otoczeniu, to nie tylko jest decyzja właśnie inwestycyjna czy luksus, ale także wybór z tego stylu życia. I w takich czasach, nie wiem, chaosu cyfrowego, tego szybkiego tempa, stresu, właśnie można tutaj stworzyć swój azyl, no i dzięki temu mieć spokój.
Tak, tak. Szukamy oddechu. A co jest niesamowite, że jakby można być cały czas czynnym, można cały czas pracować, dojeżdżać do tej Piły właściwie chwilę.
Tak.
Tak.
No i dzieci też nie mają, bo, bo blisko są szkoły, przedszkola, więc to jest takie idealne położenie, idealna odległość od Piły, a miejsce unikatowe.
Tak, problemu, tak, tak. Oj, myślę, że wielu osób marzyłoby o czymś takim.
Dokładnie, bo też bardzo często jest tak, że klienci pytają, a co wchodzi w cenę? No mówimy, no cena to jest ta unikatowość, tak? No bo to nie jest ta kolejna działka wydzielona z...
Tutaj takie przeliczenie za metr to po prostu nie, nie w tej działce po prostu, dokładnie.
Nie istnieje w ogóle. Mhm.
Dokładnie, bo te, te drzewa rosły kilkadziesiąt lat i nie mamy tyle czasu, żeby doczekać się tego.
To, to nie, ta, nie ten typ działki.
Druga sprawa, dzisiaj znaleźć działkę w zakolu rzeki w pierwszej linii, to takie bym powiedział trochę los na loterii. I do tego wszystkiego, tak jak mówisz, ta bliskość infrastruktury, bliskość miasta, gwarantująca to, że nie trafiamy do jakiejś tam dzikiej samotni w stylu powieści Kinga, <laughs> tylko
Tak, tak, no właśnie, bo mhm.
No jest też bezpiecznie, nie? To też ma znaczenie.
Właśnie o to chodzi, że bardzo często sobie wyobrażamy siebie gdzieś właśnie w jakiejś leśniczówce <laughs> wokół, gdzie nie ma nikogo, ale potem no jakby rzeczywistość to weryfikuje, tak, tak.
przychodzi życie.
A tutaj tego nie mamy.
Tak, tutaj tego nie mamy, nie skończymy jak w tym dowcipie wyjechałem w Bieszczady, czy kupiłem to w Bieszczadach i wszyscy wiemy, jak to się kończy. Natomiast tu faktycznie kupując sobie fragment własnego świata, własnego tajemniczego ogrodu, mamy pewność, że mamy kontakt z tą rzeczywistością, jeżeli oczywiście jest konieczny, no bo znamy takich, którzy już nie muszą mieć tej codziennego styku z życiem.
A poza tym, wiecie co, no mamy zdalną pracę i wiele osób po prostu w ten sposób funkcjonuje.
Czy ewentualnie artyści, no to też jest idealne miejsce na atelier, na, na swoją pracownię.
Też tak.
Bardzo często zapominamy, w jak pięknym terenie żyjemy, bo czasami jak klienci nam mówią, że mają fantastyczną działkę, to ja mówię super, tylko jakbyśmy wbili cyrkiel i obrysowali to miejsce, w którym jesteśmy, czy każde inne w okolicy w granicach dwudziestu kilometrów, to tu jest wszędzie ładnie. Czy pojedziemy w stronę Plecemina, Krępska, tak.
Tak. Nie to, że my jesteśmy patriotami lokalnymi, ale
Ale jesteśmy.
Tak jesteśmy e, i to za, <laughs> zatwardziałymi.
jesteśmy.
Natomiast czy pojedziemy w stronę Krępska, czy pojedziemy w drugą stronę Skórki, tak? Czy tam w stronę Starej Łubianki, a dalej Zabrodzia i Tarnowa. Słuchajcie, tam jest wszędzie po prostu pięknie.
I wiele osób z innych miast, z innych terenów nam tego zazdrości.
A my czasami o tym bardzo mocno
Podkreślają to. Zapominamy, tak.
Dlatego tu przypominam.
zapominamy i mówimy, i, i mówimy, że trochę daleko, a jakbyśmy poznaniakowi powiedzieli, że ma dziesięć minut do, do takiego miejsca, to byśmy to trochę rozbawili towarzystwo.
Mhm. Dlatego my się dzisiaj relaksujemy tutaj. Tak.